Cześć, witam Was w kolejnym vlogmasie. E, dzisiejszy odcinek będzie taki dość kulinarny, dlatego że sprawiłam sobie e, takie nowe urządzenie kuchenne, tak zwany instant pot albo pressure cooker. Wydaje mi się, że to jest szybkowar po polsku. Sprawdzę i napiszę Wam tutaj na górze, jeżeli to jest coś innego. I co zamierzam dzisiaj zrobić, to zamierzam to odpakować, pokazać Wam, co jest w środku. Ja to kupiłam w Costco. E, I oni tam dorzucają parę fajnych różnych gratisów do e, tego Instapota, także to nie jest tylko ten Instapot, tylko ma jeszcze parę innych fajnych rzeczy. I coś dzisiaj ugotuję w tym po raz pierwszy. <laughs> No dobrze, to teraz Edzio będzie mi tutaj towarzyszył, a ja to z Wami razem rozpakuję. Jeszcze tego nie odpakowałam. Jest nowiutkie, zapakowane prosto z Costco. No dobra. No to tu na początku jest oczywiście instrukcja, to chyba nic ciekawego. Wtyczka do kontaktu. Ma to sens. Tutaj jest zapasowy, zapasowa taka uszczelka, żeby go zamknąć i żeby można było robić próżnię, jakby się zepsuła normalna, także to jest fajne. Tutaj jest takie ostrzeżenie, które mówi, żeby nie podkładać twarzy, ręki, nic tutaj pod ten pstryczek, dlatego że w momencie jak ciśnienie z tego slow cookera ucieka, to tędy ucieka gorąca para. Także cały ten Instapot wygląda tak. Zaraz Wam zrobię ładne zbliżenie i pokażę, jak to wygląda beze mnie tutaj, bez Edzia, ale zobaczmy, co jest w środku, zanim to zrobimy. Wszystko jest metalowe, ładne. W środku mamy te wszystkie dodatkowe cuda, które oni dorzucili, także to jest ten koszyk po to, żeby gotować na parze. Bo ten pressure cooker to jest fajna sprawa, bo to jest kilka urządzeń w jednym. I właśnie jedno z tych kilku urządzeń to jest parowar. Tu mamy kubeczek mierzący objętość płynu, który pewnie się tutaj wlewa przy gotowaniu. Łyżka do zupy i taka łyżka płaska do ryżu. A tu są dwie takie fajne, małe silikonowe rękawiczki do czegoś gorącego. Podejrzewam, że ten środek tutaj robi się dość gorący i żeby go wyjąć, to dali takie rękawiczki. To chyba są wszystkie dodatki, a teraz właśnie przechodzimy do tego wnętrza yy, tego szybkowara. Od razu tu nam mówią, że maks do dwóch trzecich się to wypełnia, pewnie dlatego, że inaczej się tam nie zrobi ciśnienie. No dobra, i to chyba wszystko. Coś, co jeszcze gdzieś przeczytałam, to tutaj ta dziurka w jednym i w drugim uchwycie jest po to, żeby sobie O, otworzyć go. A, i jeszcze kilka słów, dlaczego ja to w ogóle kupiłam. Nie lubię gromadzić za dużo takich różnych urządzeń kuchennych. I generalnie właśnie kupiłam to po to, dlatego że jedno z tych moich urządzeń, a mianowicie slow cooker, się zepsuł. E, robiłam powidła śliwkowe jakoś we wrześniu e, i je spaliłam. I naprawdę robiłam wszystko, żeby domyć tą taką ceramiczną misę tego slow cookera, ale nie byłam w stanie. To po prostu skamieniało i przyrosło do tego ym, wnętrza slow cookera i nie byłam w stanie nic z tym zrobić, dlatego zostało mi tylko teraz to mm, takie pudełko, które grzeje na wierzchu. No i nic z tym nie zrobię. Próbowałam zobaczyć, ile kosztują takie misy do slow cookera. Je można kupić, ale to kosztuje tyle, co cały nowy slow cooker. E, Dlatego zaczęłam robić research i szukać, czy może coś innego niż slow cooker, no i właśnie znalazłam to. Dlatego, że to, to też jest slow cooker, to też można użyć bez ciśnienia i sobie powoli w tym gotować coś tak jak w slow cookerze. E, I wydaje mi się, że to jest trochę lepsze na obecną chwilę, dlatego że z dwójką maluszków, tu jest jeden, drugi jest na razie w żłobku, nie mam za dużo czasu i nawet czasami, żeby zaplanować, żeby ustawić tego slow cookera, coś tam w niego włożyć, przygotować to wszystko, zostawić na całą noc na przykład, żeby się gotowało, to czasami ja nie mam głowy i potem się okazuje, że o kurczę, nie mam nic na kolację. A w tym e, oglądałam filmiki i dosłownie w piętnaście minut można zrobić pełną kolację, dlatego stwierdziłam, że tym razem będzie Instapot, a nie slow cooker. Także tu widzicie, że jest ten pressure cooker, maszynka do robienia zupy, mięsa, gulażów, można coś wysterylizować w środku, na przykład butelki dla dzieci czytałam. Jest też slow cooker, ten, który mi się zepsuł, sauté, czyli patelnia, rice, można ugotować ryż, brązowy ryż, owsiankę, fasolę, chili, jogurt można robić i sous vide. Fajne, bo kilka urządzeń w jednym. Przeczytałam instrukcję, poza oczywiście umyciem wszystkiego, muszę zrobić taki test, nalać wody, zrobić ciśnienie i zobaczyć, czy właśnie da się mm, zrobić ciśnienie z samą wodą. Także właśnie będę to robić.
A Hubercik będzie mi pomagał.
Więc najpierw mówią, żeby się upewnić, że ta metalowa część jest w środku. Oczywiście, że tutaj jest podłączony taki zbiorniczek do zbierania pary, która się kondensuje. No to to mam też elegancko podłączone. Muszę dodać trzy kubeczki wody. Tu akurat mam miernik. Ona ma trzy czwarte kubka, więc wezmę coś większego.
Włączyłam do prądu i pojawiło mi się tutaj off. Muszę sprawdzić, czy ta guma tutaj, która mm, uszczelnia wszystko, jest dobrze przyczepiona i nigdzie nie odstaje. Wydaje się, że tak. Więc e, zamykamy to. Tutaj się przekręca, żeby otworzyć i żeby zamknąć. Gra muzyczkę i tu jest też taka kłódka. I trzeba zrównać ten, tą strzałkę z tą strzałką tutaj. I wtedy oznacza, że to jest zamknięte. Teraz będziemy robić pressure cook i na pięć minut kazali. I chyba to wszystko.
Wow.
<laughs> Wow, mój pomagier.
Squeaky.
No dobra, i chyba czekamy.
Uh-oh.
On.
Uh-oh.
On się na początku ym, przygotowuje i robi podciśnienie i dopiero potem zaczyna y, odliczać czas.
Uh-oh. Yeah.
To trochę tak z pięć minut trwało i tam było mało jedzenia. Podejrzewam, że jak jest więcej jedzenia, jak jest na przykład mrożone, bo można tam od razu mrożone jedzenie wrzucać i robić z mrożonek, to pewnie trwa trochę dłużej, także nie jest to aż tak szybkie, że dosłownie w pięć minut gotuję. Właśnie się skończyło, popikało, popikało i teraz generalnie mam dwie opcje. Mogę albo odkręcić ten went na górze i to ciśnienie od razu upuścić i wtedy otworzyć, albo poczekać, aż to się samo zdepressuryzuje. Także teraz przechodzimy do przepisów. Pokażę Wam dwa przepisy na kurczaka. Pierwszy z nich będzie to kurczak w sosie z serka Philadelphia. Przepis Wam oczywiście podlinkuję pod spodem, tylko że ja go zwiększyłam o półtora, żeby było trochę więcej. Więc mamy tak, kurczaka, bekon. Tutaj są przyprawy do początkowego smażenia kurczaka i bekonu. Mamy tak, oliwę, sól, pieprz, gar-, czosnek w proszku i paprykę. I później na sos, który będziemy dodawać, jak już usmażymy mięso, mamy tak, ym, rosół, serek Philadelphia przyprawiony czosnkiem, papryką, koperkiem i suszonym szczypiorkiem. Pierwsze, co będę robić, to będę używać tego jako y, patelni i będę podpiekać to tutaj. E, więc moja funkcja sauté albo skillet już jest włączona. Trochę mi ten bekon puścił wody oczywiście, ale to jest dobre, że jak on sobie tak pryska, to to jest wysokie i mi nie ochlapie kuchni dookoła. Jedyny błąd, jaki zrobiłam, to że powinnam to robić pod okapem następnym razem. <laughs> Bekon puścił bardzo dużo tłuszczu, więc pomijam dodawanie jakiejkolwiek oliwy albo czegoś w następnym kroku. Tylko kurczaka po prostu na tym tłuszczu usmażymy, a bekon troszkę odtłuścimy.
Kurczak jest już gotowy, także włączam tą funkcję patelni, tutaj wciskam cancel. I teraz póki ona jest jeszcze ciepła, to rozpuszczę ten serek Philadelphia. Dorzucamy teraz resztę mięsa i bekonu, tą, którą wcześniej wyjęliśmy. I dolewamy półtora kubka bulionu. No dobrze, więc będę włączać funkcję pressure cook po prostu. I to będzie się robić przez piętnaście minut. Ok, i czekamy. I on się teraz ciśnieniuje. I jak zacznie odliczać, to wtedy zaczyna gotować. Na razie jeszcze nie gotuje. Teraz odciśnieniowujemy. Ja lubię rozerwać tego kurczaka na jeszcze mniejsze kawałki. Więc tak wygląda gotowe danie. Zrobiłam to na makaronie. Dodałam trochę brokułów, bo akurat mieliśmy z poprzedniego jedzenia. Jeszcze chciałam Wam pokazać, jak to wygląda po umyciu, bo się trochę bałam, że mi się to coś tam troszkę przypaliło, tak jak bekon smażyłam, że się nie umyje, a wszystko się domyło elegancko. Niestety, ale nie zdążyłam nagrać, jak jedliśmy to mięso, to znaczy jak Hubcio jadł i tata, bo ja jeszcze nie jadłam, bo Edzia karmiłam i potem na mnie spał. Ale doszły do mnie słuchy, że Hubcio prosił o więcej. <laughs> Co oznacza, że e, chyba przepis dobry i akceptowany przez dzieci. E, myślę, że takie wszystkie mięska w sosie, jak coś jest kremowe i ma sos, to Hubcio bardzo lubi i dzieciom chyba smakuje, bo to nie jest suche wtedy, jak się je. Aczkolwiek suchy makaron mu nie przeszkadzał, bo tak był głodny, że na początku zaczął jeść suchy makaron. Um, ale przepis jest bardzo um, dzieciofriendly, także polecamy. Będziemy robić kurczaka z ryżem i z brokułami w sosie serowym. Nie potrzebujemy tak, kurczaka, ryżu, e, ser żółty, przyprawy, to jest sól, pieprz, e, czosnek taki granulowany, e, bulion. Ja mam taką, taki skondensowany bulion, który będę rozwadniać. E, pół kubka mleka, tutaj są dwie łyżki mąki, masło do podsmażenia kurczaka, e, czosnek i cebulka i brokuły. Będziemy zaczynać funkcją sauté, czyli innymi słowy funkcją patelni. Teraz zaczynam od masełka, które tutaj najpierw nagrzeję i potem wrzucimy tu kurczaka, cebulę i czosnek.
Przyprawiamy solą i pieprzem i dodajemy ryż. Ten ryż nie jest ugotowany, on jest tylko yy, przepłukany. Wszystko mieszamy i dodajemy bulion. Ja to już sobie rozpuściłam ten mój skoncentrowany bulion i teraz tylko wszystko jeszcze raz mieszam i upewniam się, że cały ryż jest przykryty bulionem, tak żeby się na pewno zrobił. Najpierw zrobimy cancel tej patelni yy, i teraz ustawiamy sześć minut pressure cook i już. W międzyczasie zmieszam ze sobą mleko i mąkę. Tu nam się już skończyło. Jak się kończy, to potem od zera zaczyna się odliczać do góry, żeby pokazać, jak długo trzyma w cieple. A my będziemy teraz tutaj robić ekspresowy od... Okej. Ugotowane. Fantastycznie. Ryż gotowy w pięć minut. Mięciutki ryż i mięciutki kurczaczek. I to jest pyszne, bo ryż się gotuje w bulionie, a nie w wodzie, więc jest bardziej e, taki smakowy. Ok, i teraz dodajemy najpierw tą miksturę mąki i mleka. W ten sposób zagęścimy. Potem dodajemy jeszcze ser i brokuły. E, Nie dodam całego tego sera, który tu miałam, trochę mniej. Także to jest efekt końcowy. Taka trochę paciajka, ale muszę powiedzieć, że im większa paciajka, tym bardziej chłopciowi smakuje. Te dania z Instapota są takie bardzo dziecio-friendly, dlatego że ten ryż jest taki mięciutki w sosiku cały, mięsko też i przy okazji ryż właśnie ugotowany w bulionie dużo więcej smaku ma, także naprawdę bardzo dobry.
Kupciu, prosiłem cię, żebyś nie rozlewał, tak?
Chłopcio, ym, chłopciowi smakuje, tylko chłopcio trochę wariuje za bardzo przy tej kolacji.